Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska, Czasobalans. Dzisiaj pracujemy, w tym nagraniu pracujemy z tematem jaki będzie, gdzie będziesz widzieć tu, jaki będzie mój nowy rok. Oczywiście nie nowy rok w sensie pierwszego stycznia, tylko o całym nowym roku mówimy. I jest to krok drugi, w drugi, trzeci w przygotowywaniu się na nowy rok w podejściu czasobalansowym. Krok pierwszy polegał na zebraniu pewniaków, czyli na zebraniu informacji o tym, co już na pewno wiemy, że wydarzy się w przyszłym roku. Na przykład jeśli mamy zabukowany wyjazd, jeśli mamy zaproszenie na imprezę rodzinną, jeśli mamy zaplanowaną wizytę lekarską, to żeby to wszystko zebrać, to był krok pierwszy. Krok drugi, żeby to wszystko spisać, na przykład na takim narzędziu, jak ja tutaj mam, jest to narzędzie e, czasobalansowe, które zawiera zestaw startowy dokładnie, który zawiera karty miesięczne, karty roczne. E, Być może do naszego tutaj nagrania też one nam się przydadzą, dlatego je sobie przygarnęłam, a poza tym są fajną e, podkładką, żeby nie mieć pojedynczej kartki i nie skrobać po stole. No więc dlatego krok drugi lub trzeci, no bo ten pierwszy jest związany z pewniakami, można go liczyć wspólnie, czyli i zbieramy, i zapisujemy, ale w swoich komunikatach na grupie czasobalansowej i w, na czacie czasobalansowym przygotowującym do roku, do nowego roku, starałam się skierować swój pierwszy przekaz do osób, które nie planują na bieżąco. Czyli na przykład wizyty lekarskie mają w segregatorze lekarskim, oby tylko. Zaproszenia mają na przykład gdzieś w jakimś... O, my na przykład mieliśmy z dzieciństwa, pamiętam, zaproszenia okolicznościowe, wszystkie wydarzenia mieliśmy układane w serwetniku. One nie były na przykład wpisywane na kalendarz, tylko były układane w serwetniku. No i tym sposobem te przyszłe wydarzenia są w różnych miejscach i wtedy <coughs> coś się dzieje, ktoś nam coś proponuje, a my tak naprawdę nie mamy miejsca, żeby wiedzieć, czy mamy wtedy czas. Dlatego właśnie zaczynamy od pewniaków.
I krok drugi, jaki będzie mój nowy rok, czyli na podstawie pewniaków, gdzie jest określona data konkretna, albo gdzie jest określony miesiąc, że coś robimy, możemy spróbować odpowiedzieć sobie na pytanie, bo nie zawsze ta odpowiedź będzie, ale możemy spróbować sobie odpowiedzieć na pytanie, jaki będzie mój nowy rok. I jedna z czatowiczek na czacie czasobalansowym tematycznym właśnie przygotowującym do nowego roku napisała, że będzie piękny i zielony. W tym nagraniu chciałabym zająć się e, tym sformułowaniem. Odpowiedź jest jak najbardziej prawidłowa, e, bo w moim zamyśle jest e, znalezienie odpowiedzi ogólnej, bo bardzo często uczymy się na przykład planować dzień, a przecież dzień jest częścią tygodnia, tydzień jest częścią miesiąca, miesiąc jest częścią kwartału, kwartał jest częścią roku, a generalnie dzień jest częścią roku, rok jest po prostu częścią życia. To wszystko gdzieś jest wpisane. Dlatego cenię szukanie ogólnych odpowiedzi najpierw, jeżeli oczywiście one tylko się pojawią. Więc jeśli ty sobie odpowiadasz już nawet w czasie mojego opowiadania, jaki będzie twój nowy rok, to szukaj tej pierwszej myśli. Może pojawiło ci się przed oczami słowo, może pojawił ci się kolor, może pojawił ci się jakiś obrazek, jakaś sytuacja, jakaś osoba. Poszukaj tego, postaraj się zapisać i przełożyć sobie to ogólne sformułowanie na to, co się będzie działo. Piękny i zielony. I teraz dla tej odpowiedzi możemy zadać sobie pytania dodatkowe. Co to znaczy piękny? I odpowiedzieć sobie, tak? Co ja rozumiem przez słowo piękny? Czy to jest słoneczna pogoda? I na przykład będę e, starała się zgromadzić mm, jak najwięcej, e, znaczy wykorzystać jak najwięcej słonecznych dni, tak? A jeśli tych słonecznych dni nie będzie, nagrywam to akurat w listopadzie, słońca nie ma ani grama, tylko tyle, że jest jasno, no to w te takie dni właśnie już, które się promuje jako smutniejsze, czyli na przykład listopad, będę się starała organizować sobie czas w pomieszczeniach, których oświetlenie jest zbliżone barwą światła do parametrów światła dziennego. Może wezmę więcej witaminy D na przykład, tak? Co ja rozumiem przez słowo piękny i teraz z czym mi się to kojarzy? Czyli na przykład, jak ja to widzę? Piękny dla mnie, no że na przykład wykorzystam Słońce. To jest w ogóle kartka w kropki. E, nazywamy ją kartka sto dwanaście. Jest to kartka ratująca e, wydruki, bo dzięki niej, drukując z jednej strony, no ja tu akurat mam ten przykład, że nie mam, ale dzięki niej, drukując z jednej strony, mogę zapewnić też na drugiej stronie sobie miejsce do notatek, nie muszę rysować linijek, e, tylko właśnie mogę na przykład w ten sposób zapisywać. Więc wykorzystam słońce. Co jeszcze? Z czym mi się to kojarzy? Z czym mi się to kojarzy? Jaką jeszcze, e, jakie jeszcze mam tu skojarzenia? Co znaczy, że będzie piękny? Może będzie piękny, bo będzie rodzinny, na przykład. I wtedy kogo odwiedzę? Ok? A może będzie piękny ze względu na finanse. I wtedy na przykład yy, jakie kredyty mi się skończą, tak? Moja definicja słowa pięknego w oparciu o to, jaki będzie mój nowy rok. I teraz mamy już przy tym pytaniu dotkniętą granicę, jaki chciałabym być, jaki chciałabym, żeby ten rok był. I tu zdradzam po prostu kolejny krok, kolejne pytanie, bo jaki będzie na podstawie zgromadzonych rzeczy, tak? Wróćmy do słowa zielony. Co to znaczy zielony? No więc zielony znaczy to, że będą spacery, że będzie dużo spacerów, że na przykład zajmę się działką, że <coughs> no nie wiem, wyślę dzieci na zieloną szkołę, tak? Harcerstwo na przykład i tak dalej. Wreszcie będę miała na przykład zielony balkon. Tak? Tak mi się podoba, tak chcę. Co jeszcze? Dlaczego zielony? Na przykład święta. Kolejne święta w grudniu stylizuję na Zielono. I to, no bo skądś odpowiedź piękny i zielony, skądś ta odpowiedź się wzięła. Więc skoro mam ją teraz, ona teraz przyszła mi do głowy, staram się jak najwięcej wynotować sobie tych aspektów, które miałam. I teraz działka ma swój sezon, wiosna, lato, prawda? Czyli biorę kalendarz, czy rysuję sobie taki rzut całego roku i mogę sobie zapisać, że marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. Tutaj ważnym aspektem będzie działka, praca na działce. Wyślę dzieci na zieloną szkołę na przykład w sierpniu. Będę miała zielony balkon czy ogród zimowy i już sobie tam wpisuję, że na przykład chciałabym kupić nowe rośliny albo więcej się o nich dowiedzieć. I tu już wymieniam słowo chciałabym, ale też te skojarzenia teraz piękny i zielony skądś się właśnie wzięły. Może akurat w listopadzie byłam na targach roślin, zakupiłam nowe rośliny i będę chciała w przyszłym roku to powtórzyć. Czyli wpisuję listopad, targi roślin, na przykład z wykrzyknikiem, tak? Żeby pamiętać, jak ten nowy rok się zacznie, że właśnie teraz na początku miałam taki pomysł. I co się dzieje? Bo powiedziałam teraz na początku. Co się dzieje z e, naszą odpowiedzią? Ona może stracić na ważności, ale może też być naszym pilotażem. Co więcej, jaki będzie mój nowy rok? Piękny i zielony. Jestem pewna, że taki będzie piękny i zielony, ale też idąc krok dalej, jaki chciałabym, by był? No chciałabym, żeby był piękny i zielony. I tutaj mam takie pomysły, które mogę dalej rozwinąć i dalej pracować. Co chciałam dopowiedzieć o tej akurat karcie sto dwanaście? To to, że logo czasobalansu jest na środku, jest nie bez powodu, ponieważ to, co robimy w czasobalansie, filtrujemy, przecedzamy przez nas. To jest nasze, ok? Staramy się troszeczkę mniej spojrzeć na rodzinę, bo na przykład od tego mamy kalendarz ścienny w swoim domu, gdzie mamy sprawy rodzinne, czyli też innych osób, ale to z tego czasobalansowego zasobu my do tego kalendarza rodzinnego wnosimy nasze sprawy. Owszem, wyślę dzieci na zieloną szkołę, ale to ja wyślę, ja mam taki pomysł, zapytam się dzieci, I jeśli one będą chciały, to zostanie to wpisane w kalendarz. <clears throat> Na takiej zasadzie. Chodzi o to, że bardzo często, szczególnie my kobiety, zapominamy, że czy ja będę miała na to siłę, czy ja będę chciała to robić, czy ja jestem tego pewna, tak? Dlatego właśnie być może e, dla niektórych jest to miejsce troszkę przeszkadzające, czy tak jak ja tutaj tylko i wyłącznie dla nagrania używam e, poziomej orientacji strony, no to logo jest na boku. W czasobalansie proponuję segregowanie roku w toku, dlatego e, różne formularze, pomoce, workbooki i tak dalej czasobalansowe są wykonywane w formie pionowej, ale on ma tu, nawet jeśli nas boli, ojej, co to jest, jak mi to przeszkadza, to właśnie on ma przypominać ten znaczek, żeby pomyśleć o sobie. Jeśli pomyślę o sobie na etapie planowania i nie zrealizuję jakiegoś czegoś ym, później, tak, to mam już ten pierwszy krok, że pomyślałam. Może następnym razem będę uważniejsza w realizacji, żeby spojrzeć na siebie. Albo po prostu w miejsce, że tej realizacji nie było, wymyślę dla siebie coś innego. Tak? Na przykład, nie wiem, miał być weekend samotnego wyjazdu, no nie udało się, dobra, idę sama ze sobą do kina albo na kawę. Na przykład. To nie musi być realizowane w taki sposób, jak ja mówię, po prostu pokazuję Ci yy, yy, propozycje, podsuwam Ci pomysły. Dobrze. Jaki będzie mój nowy rok? Po zebraniu materiałów, tak? Tą odpowiedź dajemy. Piękny i zielony. Propozycja rozpracowania zagadnienia na etapie, kiedy to właśnie miałam w głowie, kiedy to mi przyszło do głowy, od ogólnych rzeczy na zasadzie, co to znaczy, z czym mi się kojarzy, yy, rozpisuję i być może nawet wpisuję w kalendarz jako mm, główne założenia, główne, ważne dla mnie wartościowe założenia. Nie muszą być najważniejsze, tak, w realizacji, ale jako ważne, że skoro mam taki zamiar, skoro tak to widzę, no to żeby było yy, zrealizowane, a przynajmniej żeby było naznaczone, żeby o tym pamiętać. No to cóż, czternaście minut. Mam nadzieję, że się nie zanudziłaś. Pozdrawiam Cię serdecznie, zapraszam do zasobów YouTube'a czasobalansowych, ale też do szukania czasobalansu w innych mediach społecznościowych. Nie jest tak, że te media prowadzone są regularnie, przynajmniej tak dotąd było, że nie udawało się być systematycznym i regularnym, ale pamiętaj, jeśli coś się nie udaje, trzeba to wziąć na klatę. Nie udało mi się, nie zrobiłam, Trudno, jaki mogę wyciągnąć z tego wniosek, jakie zadać sobie pytanie, na przykład, czy potrzebuję regularnie pracować, czy coś mi to daje. Czasobalans jest na Facebooku, w tej chwili na Facebooku, Instagramie i YouTubie, więc tam Cię zapraszam, a tutaj po prostu do szukania kolejnych filmów. Ok, pozdrawiam gorąco, do usłyszenia, cześć.